Witam, Elo Melo, tutaj Hubo zero zero z Tymon dziewięć dziewięć. Fail. Um, nie wiem, czy wa on, czy słyszycie, ale no, mam małe problemy techniczne i no, i czasem nie będzie go słychać, no czasem będzie takie, o, co to?
No czekaj, właśnie to jest oczywiście.
Ja już to widziałem.
No,
Set difficulty to peaceful. Dobra. Tak. Don't destroy any blocks. Um, dobra. If you die, you'll have to start from the beginning, so don't jump off buildings if it's too high. Dobra. Grab some cards from the minecart storage room. Some dobra.
Tylko ej, powiedz, powiedz dokładnie, co tutaj ten, mamy zrobić.
Tutaj, czekaj. <laughs>
No, to musisz ten, wiem, wiem, wiem.
To,
Tu jest most, gdzie e, to jest jak Mirror's Edge, jesteśmy kurierami i wysyłamy coś tam, jakieś tam są zabrali e, diament, a my musimy diament
to jest puzzle, gdzie um, um, jesteśmy... No, jeśli graliście w Mirror's Edge, to wiecie, o co chodzi.
Dobra, wiem, już sobie parę kart, na przykład, nie wiem, osiem kart.
Raz, dwa, trzy, siedem, osiem. Dobra, mam osiem. Czekaj. Tylko sobie zmienię tutaj.
Ej, komputer może mi się włączyć,
Wiem, a mi też, więc <laughs> mam problem. I just can't escape. Ale ja lubię tą piosenkę. Co?
jak ja się Mirror właśnie na, na, na pewno
Czekajcie, bo yy, poczekajcie chwilę, bo ja nie mam tego włączonego. Music.
Nie, tam sobie trochę biały.
Music. O! Lubię tą piosenkę.
No tak. Dobra, patrzymy co
Dobra. Go! Go, go, Power Rangers! Kasper jest dostępny. Hell yeah! Woohoo! A gdzie ja jestem? O kurde. <laughs> Aha, ja, no widzisz, akurat nie wiedziałem. Ej, popchnąłeś mnie do tyłu. Ej, pomóż mi. Też malina. Ej, popchnąłeś mnie!
Dobra.
Jestem parkurem. Chła! A mi się udało. <laughs> Ej, tutaj następny Minecraft potrzebny. Minecraft potrzebny. Hell yeah! What? O, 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 o. Ej, f... Dobra, cięcie! Ym, siema ludzie, wróciliśmy z Kaspo dziewięć dziewięć. No szuka czterdzieści pięć, ale na Minecrafcie to dziewięć dziewięć, to znaczy Kaspo dziewięć dziewięć. Chyba, nie pamiętam. Co to za room? Wow. Gdzie? Wow! A ja i tak dedłem. <laughs> Just kidding, I didn't die. To głupie, bo w Mirror's Edge są checkpointy. A ja nie mam zręczności, to ja przegram. Just kidding. Dajesz malina. O, spadłem. Ej, czekaj, ja spadłem. Nie mam zręczności, mówiłem ci już. O! Dasz malina! A, lagi, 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 do tyłu, do tyłu, nie do przodu. Muhahaha. Fej, nie udało mi się, a ja przeżyłem. Do... Dobra. Ej, ale jak już, to jak masz oglądać, to się zmiutuj, jeśli, jeśli widzowie nas słyszą. Hello! <laughs> Nieprawda, bo dajesz malina! Dajesz malina! Hell yeah! Dobra, to cięcie! Okej. <laughs> Okay. Akurat cię, y, y, cię kręciłem. Czekaj, zniszczę bloka. Czemu? No dobra. Nieprawda, patrz na mnie, jestem parkurem. O! Ale wiesz, mam lagi, to mogę być takim... Nie... O, patrz! Spadłem. <laughs> Ej, czekaj, czekaj. Tutaj jest... Ale lagi, ale lagi, ale lagi, ale lagi, kurde. Czekaj, sobie coś zrobię, żeby może nie było tych lagów.
Normal. To był po prostu wyłącz Minecrafta i włącz.
Dobra, to... Ym... Dobra, wchodzę. Ej, ty masz ciasta, to nie fair.
Jakie ciasta?
A to nie były te ciasta. Bo za ścianą są ciasta, wiesz o tym? No.
A nie, bo tam nie można chodzić, to są te ciasta.
Tak! Ej, no ja da dalej mam lagi, to wiecie co? To może to być pierwszy part. Ym, zagrajmy w to. Tak, zagrajmy w Mirror's Edge. Zrestartuję kompa. No i do zobaczenia w następnym parcie.